Szczęść Boże, ojcze Pawle. A co się tak ojciec wpatruje w to niebo? Przecież samoloty nie latają już teraz, odwołane bardzo dużo jest wszystko.
Szczęść Boże. Siostra, ja wiem, że samoloty odwołane, ale dzisiaj Pan Jezus w Ewangelii właśnie wstępuje do nieba.
A no rzeczywiście, tak, wspominamy dzisiaj o tym.
I ja wpatruję się w niebo, tak jak uczniowie i apostołowie, bo mam nadzieję, że też zobaczę tam Pana Jezusa.
A no tak, ale wie ojciec, to jest no fajnie tak właśnie poczuć się jak apostołowie, że wpatrują się w niebo, ale Jezus coś ważniejszego nam zostawił, nam kilka słów, jak się wstępował do nieba. Powiedział, że mamy nauczać wszystkich, chrzcić w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, ale co najważniejsze też powiedział, że On będzie z nami do końca świata.
Dlatego może, siostro, pójdziemy do kościoła, do ważnego miejsca, jakim jest chrzcielnica, i tam zobaczymy, co oznacza ten znak krzyża. Dobrze?
No to chodźmy.
I tutaj z tego miejsca każdy kapłan, każdy ksiądz głosi Ewangelię, czyli wypełnia te polecenie Pana Jezusa, które powiedział do swoich uczniów apostołów, żeby szli i nauczali wszystkich ludzi, wszystkie narody. O, a co siostra robi?
Przygotowuję Chrzest Święty.
O, to będziemy mieć chrzest. Bardzo fajnie, bo Pan Jezus właśnie powiedział swoim uczniom apostołom, żeby też szli i udzielali chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, dlatego my też będziemy to czynić.
Tak, no, każde dziecko, które zostaje ochrzczone, staje się dzieckiem Bożym, otrzymuje łaskę wiary i rozpoczyna tą swoją drogę do nieba, tak jak dzisiaj Jezus wstąpił do nieba. Kochane dzieci, mamy dla Was zadanie.
Poszukajcie i spytajcie się rodziców, kiedy był wasz chrzest święty.
Poszukajcie pamiątek po Chrzcie Świętym,
I także podziękujcie Panu Jezusowi właśnie za wasz chrzest, który otrzymaliście.
abyśmy wszyscy mogli się spotkać w niebie, bo ja tam chcę się spotkać z Panem Jezusem.
I ja też.
Rysuję krzyż z kropelką krwi i z jedną dużą łzą. Za krzyżem drzwi, do nieba drzwi, dla mnie otwarte są. Za ten krzyż i twoje łzy, za przelane Krwi, Jezu, dziękuję Ci. Za otwarte nieba drzwi, drogę, którą szedłeś Ty, Jezu, dziękuję Ci. Rysuję krzyż z kropelką krwi i z jedną dużą łzą. Za krzyżem drzwi, do nieba drzwi, dla mnie otwarte są. Za ten krzyż i Twoje łzy, za przelane krople krwi, Jezu, dziękuję Ci. Za otwarte nieba drzwi, drogę, którą szedłeś Ty, Jezu, dziękuję Ci. Za ten krzyż i Twoje łzy, za przelane krople krwi, Jezu, dziękuję Ci. Za otwarte nieba drzwi, drogę, którą szedłeś Ty, Jezu, dziękuję Ci.